W dniu dzisiejszym, to jest 23 czerwca, dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej otrzymał telefoniczne zgłoszenie o pożarze budynku wielorodzinnego w miejscowości Piława Górna przy ulicy Piastowskiej. Natychmiast zostały zadysponowane zastępy z Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz najbliższej jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów stwierdzono mocno rozwinięty pożar poddasza. Część mieszkańców ewakuowała się samodzielnie, natomiast dwójka mieszkańców starszych osób z ograniczoną możliwością poruszania się była ewakuowanych przez strażaków za pomocą drabiny przystawnej. Dalsze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, podaniu prądów wody z zewnątrz na palące się poddasze. Płomienie wychodziły na zewnątrz. Bardzo skomplikowany układ pomieszczeń plus wysoka temperatura, jak i płomienie wychodzące na zewnątrz dodatkowo utrudniały prowadzenie naszych działań. Ze względu na wielkość zdarzenia na miejsce zadysponowane zostały zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Ząbkowic oraz ze Strzelina, jak i Ochotnicza Straż Pożarna z powiatu strzelińskiego.
Ogółem ile sił i środków?
Zadysponowało było kilkanaście zastępów Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu dzierżoniowskiego, ząbkowickiego oraz strzelińskiego.
W jakim stanie jest budynek?
No, na tą chwilę, jeżeli chodzi o stan budynku, to całe poddasze na całej długości budynku uległo spaleniu, cała konstrukcja dachu. No i naruszone też były klatki schodowe drewniane wchodzące na poddasza. Częściowo ogień też wszedł w przestrzeń pomiędzy <clears throat> podłogą poddasza a sufitem pierwszego piętra.
Jestem w dalszym ciągu na miejscu pożaru. Jak przyjechałem, zastałem już pożar dosyć mocno rozwinięty. Wiele grup straży pożarnych już było na miejscu i już odbywało się takie gaszenie pożaru naprawdę na bardzo dużą skalę. Już wtedy została udzielona niezbędna pomoc mieszkańcom, a mianowicie najważniejsze jest to, że wszyscy zdążyli na czas opuścić miejsce pożaru. Oczywiście od razu utworzenie, że tak powiem, takiego doraźnego sztabu antykryzysowego, całe kierownictwo urzędu plus prezes zarządu budynków mieszkalnych plus pracownicy opieki społecznej. Uzgodniliśmy, jakiej pomocy rodziny potrzebują. Zaproponowaliśmy pomoc w postaci właśnie noclegu w naszych obiektach. Jedna rodzina skorzystała, to jest rodzina z czworgiem dzieci. Właśnie usytuowaliśmy tą rodzinę w pokojach gościnnych na naszym obiekcie hotelowym na stadionie piłkarskim. Dwie rodziny jeszcze były takie, które potrzebowały pomocy, ale nie chciały skorzystać z naszej propozycji, po prostu poszły do członków rodziny, poszły do swoich członków rodziny. Tutaj na miejscu w Piławie. Czwartej osoby, która zamieszkiwała jedno z mieszkań, nie ma w tej chwili w kraju, jest za granicą. To tutaj nawiązaliśmy kontakt z jej córką, która opiekowała się tym mieszkaniem i ta pani starsza ze swoim synem, którzy zostali sprowadzeni przez okno dachowe. Oni się znajdują w szpitalu, ale na mój stan wiedzy nic nie zagraża ich życiu ani zdrowiu, tylko po prostu bardziej profilaktycznie zostali umieszczeni w szpitalu i tak jakby jutro, jeżeli zostaną wypisani, no to wtedy będziemy również im potrafili udzielić pomocy.
Proszę mi powiedzieć, czy ten budynek był komunalny czy prywatny?
To była wspólnota mieszana. Tam były dwa mieszkania prywatne, 5 mieszkań komunalnych, z tym, że dwa mieszkania nie były zamieszkałe. W jednym osoba zmarła jakiś czas temu, drugie mieszkanie prywatne jest też po prostu niezamieszkałe. Nie wiemy, gdzie przebywa główny właściciel. Znajdowała się tam również jeszcze piekarnia na parterze, która zajmowała dosyć dużą powierzchnię. No ta piekarnia w zasadzie, można powiedzieć, nie ucierpiała aż tak bardzo, natomiast no, nie będzie mogła produkować po prostu dlatego, że no, nie ma właściwie dachu już w tym budynku.
No właśnie, czy miasto w ogóle bierze pod uwagę pomoc w remoncie tego budynku?
Tak, tak, oczywiście, z tym, że ważniejszą sprawą jest zaproponowanie mieszkań zastępczych dla tych rodzin, które tego będą potrzebowały, bo inną sprawą jest doraźna pomoc w noclegu na kilka dni, natomiast inną sprawą zupełnie większej wagi jest no tak jakby pomoc tym ludziom w kwestii, gdzie oni dalej mają mieszkać. No i tutaj jutro będziemy o tym decydować. Mamy kilka możliwości, a właściwie mieszkań takich komunalnych, które są w tej chwili pustostanami. One wymagają pewnego przygotowania, pewnych prac remontowych i na pewno będziemy mogli w jakimś stopniu, właściwie w pełnym stopniu pomóc tym ludziom. Natomiast kwestia remontu tego budynku, no to już jest bym powiedział, problem większego kalibru, dlatego że uszkodzenia w wyniku pożaru są przeogromne właściwie. Nie ma zupełnie dachu i zakres remontu będzie na tyle duży, że na pewno nie potrafimy tego zrobić w jakimś szybkim czasie, tak jakby doraźnie, tylko to wymaga zgromadzenia pewnych funduszy i niestety, ale również i czasu.
Jeżeli chodzi o przyczynę pożaru, czynności dochodzeniowo-śledcze w tej sprawie będzie prowadziła policja i ona ustali, co było przyczyną pożaru.
A w którym miejscu pożar się zaczął?
Ciężko mi jest szacować, w którym miejscu pożar się rozpoczął, ze względu na to, że żeśmy już przyjechali, to pożar był objęty całe poddasze.